Siemanko, taki update, co u mnie. Film pojawi się w poniedziałek.
Ja nie palę sprzęgła. Lewy pas, lecę nocą. Goni mnie czas, jadę nie wiem dokąd. Lubimy zerkać w lusterka, nosi się dym. Ja nie palę sprzęgła. Lewy pas, lecę nocą. Goni mnie czas, jadę nie wiem dokąd. Lubimy zerkać w lusterka, nosi się dym. Ja nie palę sprzęgła. Lewy pas, lecę nocą. Goni mnie czas, jadę nie wiem dokąd. Lubimy zerkać w lusterka, nosi się dym. Ja nie palę sprzęgła. Dociskam gaz, podkręcam bas na maksa. Lecę na koniec świata jak Buzz Astral. Opony mielą asfalt. Mija nas na światłach. Każdy robi to, co lubi. Ja zasuwam tak, by GPS się pogubił. Tesla szumi, niepotrzebny tłumik. Nowy tuning, nowy tuning.
Ruszam drogę na nową przygodę, bo mam zawieszenie sportowe. Felny jak nowe. Kręci się życie jak koła 2-4 na dobę.
4 na dobę.
Jadę BM-ą, światła się mienią, błyszczą jak ksenon. Szyba się trzęsie od basu, po mieście znów pędzę jak demon.
Lewy pas, lecę nocą. Jadę nie wiem dokąd. Lubimy zerkać w lusterka, nosi się dym. Ja nie palę sprzęgła. Lewy pas, lecę nocą. Goni mnie czas, jadę nie wiem dokąd. Lubimy zerkać w lusterka, nosi się dym. Ja nie palę sprzęgła. Lewy pas, lecę nocą. Goni mnie czas, jadę nie wiem dokąd. Lubimy zerkać w lusterka, nosi się dym. Ja nie palę sprzęgła. Lewy pas, lecę nocą. Goni mnie czas, jadę nie wiem dokąd. Lubimy zerkać w lusterka, nosi się dym. Ja nie palę sprzęgła.
Dzisiaj to on mnie prowadzi, ja siedzę z boku na chillu. Nas nie dogonią kłopoty, my zostawiamy je z tyłu. Mam tylko jedną misję, zadbać o playlistę. Ty wieziesz swoją księżniczkę, a ja o niczym nie myślę.
Tryb sport, tak jak BMA. Moja princes na miejscu pasażera. Z nią się wożę powoli, nie chcę stracić kontroli. Długie rozmowy w drodze donikąd. Ona jest obok, ja za kierownicą. Kiedy pędzimy ulicą, oni nas ledwo już widzą.
Pośrodku nocy ty i ja, patrzę ci w oczy, widzę w nich błysk jak morze gwiazd.
Zalały sprawy mnie, muszę się wyrwać gdzieś. Przewietrzę chaty i głowę i biorę fake chorobowe. Na koniec świata z tobą chcę się przytulić, muszę odpocząć. To miasto zabiera sens powiek, zasypiam spokojnie przy tobie.
Starczy twój dotyk, od razu mi lżej. Podnosi na duchu, co przygniata mnie. Proszę, nie budźcie mnie dzisiaj. Mam głęboki sen, a płytko oddycham. Boję się tylko, że jednak się kiedyś obudzę. To był tylko sen, możesz mnie uszczypnąć. Dotknij mnie, na pewno pozbędzie mnie złudzeń. Tylko twój dotyk. Pośrodku nocy ty i ja, patrzę ci W oczy. Widzę w nich błysk jak morze gwiazd. Tylko twój dotyk. Pośrodku nocy ty i ja. Patrzę ci w oczy. Widzę w nich błysk jak morze gwiazd.